Dobra, słuchaj mnie, tempeluję. Dzisiaj będziecie robić fajne rzeczy w miarę. Słuchaj, nazwijmy cię Maciek. Cześć, Maciek. Weź podtrzymaj mi tego Glocka. Maciek nie żyje. Dobra. Twój kolega też zginął. Nazwijmy się Andrzej. Andrzej. O, moi koledzy ulubieni są nawet tutaj. Siema. O, siema, mordo. Mua, mua. I co z tego, że jestem niezniszczalny? Słuchaj, mogę cię pomalować? Mogę cię pomalować. Dlaczego zginąłeś? Ej, pokażę wam sztuczkę. Habosz. Babosz. Nitrogliceryna roż. Rzeczywiście to mocno było. Aż wywaliło was z wrażenia. Ale dryb, dryb, bratku. O! Siema, mordo. Ręka cała. Dobra, nie było pytania. Szykujcie się na bombę atomową. Jakim cudem ty przeżyłeś? Dobra, nie chce mi się już niczego robić. Polecę sobie tym helikopterem na górę. O matko! Jak się tym steruje, panie? Dobra, może ja po prostu nic nie będę robił. A! Dobra. Chyba umiem się śpiewać. No siema. Ile was jest? Co tutaj robisz, Einstein? Ty chyba nie żyjesz. No i poleciał. Słuchaj, jeżeli jesteś taki odporny, bo z tego, co słyszałem, byłeś w tym Black Mesa, czy jak to było, to wytrzymaj to. Wytrzymaj to. Też nie wytrzymał. Dobra. To teraz samolotem lecimy w pewne miejsce. Dobra. Matko! Dobra. Muszę wylądować chyba raczej. O, samolot. A w sumie leciałem kiedyś samolotem. Tylko ciekawe, czy mogę malować na nim. Niech te prawa fizyki jedne. Dobrze.
Dobra, startuję. Zmieniam zdanie. Nie mogę tym zapanować. Panie, co tu się stanęło? Dobra, słyszałem, że można tutaj kupić auto. Od komisu. O! Dzień dobry. Panów to ja nie poznaję. Ej, czy to nie ty przypadkiem prowadzisz ten klub? The Lost and Damned? Mam pomysł, patrzcie to. Pobawię się w zabawę. Habosz, babosz, nitroglyceryna loż. Jeden Freeman przeżył. Ach, aż muszę sobie wstrzyknąć tą strzykawkę, w którą jestem. A, jakim cudem on to przeżył? A nie, nie przeżył. Dobra. Lecimy! To jest trudniejsze niż sądziłem. A! Myślałem, że będzie inne zakończenie. O, panie. Zniszczymy to doszczętnie. Siema, mordo. Mam pytanie. Czy chciałby pan porozmawiać o mojej lodówce? Nie? A, za małe obciążenie. Spadaj, wiedźmo! Spadaj, dziadziu jeden. To było debilne i idę się rzucić. Patrzcie na to. Amen.